Siema, ja jestem Bartek, a dzisiaj taki krótki będzie odcinek, szybki i w trakcie będą moje gry w Brawl Starsie. Dobra, więc o co mi po prostu chodzi? Chciałbym wam powiedzieć mój plan po prostu na robienie filmów. Ale co będzie w jaki dzień i gdzie. Dobra, myślę, że możemy zaczynać ten plan. I tak, w poniedziałek yy, ben, chciałbym zrobić taki odcinek ze śmiesznych kotów, że spróbuj się nie zaśmiać, czy coś w tym stylu. We wtorek chciałbym zrobić, no, no nie wiem, co bym robił. No nie wiem. No nie wiem, co bym po prostu robił. A więc no, tutaj może być przerwa. Jak mi film wywali, to się wkurzę. Dobra, w środę będzie gdzie prawdopodobnie Brawl Stars. Tak, Brawl Stars. W czwartek będzie Clash Royale. I nie wiem, czy czasami nie będzie dwóch odcinków, ale chyba nie. No i w piątek chciałbym zrobić Brawl Starsa <clears throat> i Clash Royale. Albo jakieś live'y bym chciał w piątek zrobić. Tak wieczorkiem. No wiecie. Tak wieczorek, live'ik. Taki myślę, że byłby spoko. W sobotę chciałbym bardzo zrobić, no też jakiś poranny, myślę, że live, ale to poranny. Nie? I chciałbym właśnie live zrobić. Pisał wam bym, bym wam pisał po prostu kiedy co będzie. I w niedzielę będzie prawdopodobnie coś po prostu śmiesznego, czyli jakieś po prostu śmieszne filmiki i coś w tym stylu. Dobra. I tak w ogóle. I pytaliście się mnie też, ile będą trwały live'y. Podejrzewam, że około, nie wiem, może nawet dwie godziny, jak będziecie mnie subskrybować. Będzie dużo subów, to będę robił nawet dwugodzinne. Więc no polecam subskrybować ten kanał. No i teraz, gdybyście jeszcze tego nie wiedzieli, robię konkurs na pięćdziesiąt złotych Paysafe Card. Można wygrać. W opisie będą wszystkie reguły, a więc polecam zobaczyć do opisu. I tam po prostu będą wszystkie informacje, które trzeba zrobić, żeby wygrać. No po prostu mieć szansę na wygranie tego Paysafe Carda. A więc dobra, myślę, że to by było na tyle.
Ha, jaki... No, dobra. I to by było na tyle w tym odcinku. I na koniec zostawiam wam jeszcze moją jedną gierkę do kończenia tego odcinka, czyli jedną gierkę po prostu Ginem. Gin, Ginim. A więc dobra, a więc jeszcze jedna gierka. No i będzie koniec odcinka. W tym odcinku będę sam pucharki tracił. Dobra, więc lecimy. Ja się z wami żegnam. A więc do następnego razu. Hej, hej. Papa. O, jeszcze ten debil zapomniał powiedzieć, że musicie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwonem. Bo to mnie bardzo motywuje. I tak w ogóle na milion subskrypcji robimy dwudziestoczterogodzinnego live'a. No, jakiś gość. Dobra, więc teraz naprawdę ja się z wami żegnam, a więc do następnych. Hej, hej. Papa. No, jakiś gość.